Cześć, witajcie ponownie z garażu na podwórku przy torach. Dzisiaj cofniemy się do tyłu, do etapu, kiedy robiłem w tym garażu podłogę, wylewkę. Pominąłem ten etap z różnych względów, przede wszystkim dlatego, że te prace nie wychodziły tak, jak sobie zaplanowałem. W pewnym momencie po prostu, szczerze mówiąc, odechciało mi się nagrywać i e, przestałem to robić. Też nie wychodziło to tak, jak, jak było zaplanowane, więc uznałem, że nagrywanie tego jest bez sensu, bo po co pokazywać komuś, co jest niezgodne ze sztuką. Wcześniej, zanim zaplanowałem robienie tej podłogi, starałem się w jakiś tam sposób uzyskać informacje na forach internetowych, przedstawiałem swój pomysł i główne założenie było takie, że chciałbym, żeby ta podłoga była w jakiś tam sposób ocieplona, najlepiej styropianem, żeby, mówiąc prostym językiem, po prostu nie ciągło od podłogi, kiedy będę chciał zimą na przykład na niej usiąść czy się położyć pod samochodem, żeby coś tam zrobić. Film naprawdę będzie krótki, bo tego materiału nie mam dużo. Mam trochę też zdjęć, które tutaj wrzucę. Tak właściwie to chciałem zaoszczędzić przy tej podłodze. Miałem sporo płyt takich betonowych, chodnikowych z rozbiórki przy mojej drodze, gdzie trwa właśnie remont. Jest wymieniany chodnik, jest wymieniana nawierzchnia drogi, ogólnie cała droga. No i udało się pozyskać za nieduże pieniądze takie stare płyty chodnikowe, pamiętające czasy komuny. I niestety one z wierzchu wyglądały nie najgorzej, ale sam odlew spód tej płyty był tak zrobiony nieprecyzyjnie, że one właściwie były wygięte, wygięte w łódkę i to spowodowało, że miałem problem tutaj z ułożeniem i stabilizacją tych płyt. Zobaczcie teraz po kolei, jak to wszystko wyglądało. Tak jak mówiłem, nie wszystkie etapy mam nagrane, ale główny zamysł i to, co zostało zrobione nie tak, jest pokazane.
To pod, podłoga, podsypka jest utwardzona. Piasek wymieszany z cementem. Teraz będę kładł na to folię. Dalej styropian. No dobrze. Styropian położony. Teraz pójdzie na to siatka z klejem. No i później płyty. Mam nadzieję, że te trzy centymetry nie będzie się za wiele tutaj aż tak bardzo uginało, żeby Porówniły się jakieś kolejne nierówności. Jak nie, no to najwyżej będę płyty ściągał i będę to zalewał wszystko. Miejsca jest na zalewkę, na y, uzupełnienie tutaj y, betonem jakieś siedem centymetrów, także spokojnie się zaleje już.
No i tak jak widzieliście, przy pierwszym ten etapie uważam, że było zrobione wszystko ok. Dość dużo miejsca było, jeśli chodzi o ten poziom, który można było zalać betonem. Wcześniej oczywiście był piasek, który był zagęszczony zagęszczarką, następnie poszedł piasek wymieszany z cementem. No i wspomniane, wspomniana folia już w filmie i mm, styropian. Schody zaczęły się w momencie, kiedy zacząłem wykładać te płyty chodnikowe i to był najgorszy etap. Popełniłem tutaj błąd, po prostu trzeba było to wszystko zalać betonem i byłoby wszystko elegancko. Ale niestety podkusiło mnie to, że tak jak wspomniałem, żeby zaoszczędzić, wykorzystałem te płyty chodnikowe, które po prostu później wręcz no, bujały się na tym styropianie. Chcąc to w jakiś tam sposób uratować, wlewałem pomiędzy te płyty posadzkę samopoziomującą, żeby to wszystko wleciało w te szczeliny i je wypełniło i w jakiś tam sposób ustabilizowało. I po kilku dniach stwierdziłem, że jednak to rozbieram. Zalałem kilka tych płyt, nie wiem, ze sześć, może osiem i stwierdziłem, że będę to rozbierał, skuwał i rezygnuję z tego, zalewam po prostu betonem. Mam betoniarkę, wystarczyło zamówić piasku trochę, zresztą trochę mi zostało z, z tej budowy, cement i to wszystko. Ale w momencie, kiedy przyszedłem do tego garażu po kilku dniach, próbując y, odłamać wręcz te płyty chodnikowe, okazało się, że ta posadzka związała na tyle, że nawet nie mogę tego rozkuć y, dużym młotem, uderzając w te płyty. I tu było moje ogromne zdziwienie i zaskoczenie. Y, Po jakiejś tam chwili y, zastanowienia się uznałem, że jeśli właściwie spoina, która jest między płytami, związała na tyle mocno te płyty, to jeśli zaleję to mm, kilkoma centymetrami tej samej wylewki, to na tyle to wzmocni, że wystarczy do tego, co ja potrzebuję w tym garażu, czyli od czasu do czasu wjechać samochodem, tak jak widzieliście na poprzednich filmach, wymienić klocki hamulcowe, nie wiem, wymienić olej w warunkach zimowych, kiedy tego nie mogę zrobić na zewnątrz, albo jakichś innych takich prac w momencie, kiedy pada deszcz, polerka, takie sprawy, które no, każdy by chciał zrobić sobie we własnym zakresie też zaoszczędzając. Do tego właśnie ten garaż ma służyć. Dlatego też to ocieplenie tej podłogi, gdzie zimą planuję zakupić tutaj webasto takie stacjonarne i podgrzewać nieco ten garaż też, tak jak mówię, żeby ta podłoga nie była aż tak bardzo zimna. Tak więc zakupiłem właściwie no, praktycznie kilkanaście worków takiej posadzki samopoziomującej i wszystko wykorzystałem tutaj, wylewając na te płyty chodnikowe, starając się też, żeby jak najwięcej wleciało pomiędzy te płyty, stosując troszeczkę rzadszą tą posadzkę. I na tym etapie też popełniłem wiele błędów, dlatego że taką posadzkę powinno się rozprowadzać wałkiem z kolcami albo jakimś innym takim elementem, który powodowałby, że równomiernie tą posadzkę rozprowadza się po tej podłodze. Nie zakupiłem czegoś takiego, no bo znowu oszczędności, było mi szkoda, około stu złotych kosztuje taki wałek, ale gdzieś doczytałem, że można to zrobić po prostu grabiami takimi zwykłymi do liści. I tak zacząłem to robić. Niestety te <laughs> grabie spowodowały w późniejszym etapie, że um, właściwie ta e, rzadka e, część tej wylewki wleciała po prostu pomiędzy te rowki, pomiędzy te płyty. Zostały tylko warstwa gęściejsza, która została na samej górze, która się utrzymała na, na tych płytach, i rozprowadzanie tej wylewki, tej zaprawy graba, <laughs> grabiami spowodowało, że do tej pory są widoczne po prostu takie ślady po grabiach. Jest ta wylewka nierówna, pofalowana, <laughs> więc nie udało się tego zrobić idealnie równo, tak jak powinno to być zrobione. Więc ta podłoga ma bardzo dużo błędów, takich, których można było się zatrzymać na etapie, kiedy widzieliście, że położyłem styropian i siatkę. Wtedy należało po prostu wyrobić beton, zalać to wszystko i by było idealnie. Co się okazało, ta wylewka samopoziomująca z tymi wszystkimi elementami, które później musiałem zakupić, zmieniać, wyszła drożej niż by zwykła wylewka betonowa kosztowała. Więc czasami ta oszczędność i to, że się nie słucha ludzi bardziej doświadczonych, bo tak jak mówię, próbowałem uzyskać takie informacje i każdy mi to odradzał, mówił, że się od razu to rozleci, popęka, zapadnie i tak dalej. W tej chwili minęło już tam kilka dobrych miesięcy.
I prawda jest taka, że robiłem tu już wiele prac, niektóre nagrywałem, widzieliście, tak, wymianę klocków, naprawę kosiarki, wjeżdżałem tymi samochodami różnymi tutaj i tak naprawdę ta podłoga, całe szczęście, jest cała i nic takiego złego się nie dzieje. Popękała w kilku miejscach, to jest prawda. Właściwie w trzech miejscach zrobiły się takie rysy w podłodze. Już wam pokazuję, jak to wygląda na żywo. Na przykład takie jak tutaj, taka rysa, drugi też gdzieś tutaj było, o, coś takiego. Nie są to duże rysy. Ta podłoga już jest oczywiście używana, zalana olejem i to jest też moja wada, że w żaden sposób jej nie zabezpieczyłem jakąś farbą, gdzie łatwiej by było to zmywać, tylko to wsiąka w tą posadzkę. Ale to wszystko przez to, że cały czas się ciągnie ta klątwa tego jakby złego wykonania, bo cały czas miałem w głowie to, że należy to poprawić, że trzeba było to skuć, położyć coś innego. No bo to jest właściwie nietrwałe i ja zdaję sobie z tego sprawę, że to po czasie prawdopodobnie jeszcze się zniszczy, popęka. Ale z drugiej strony, jeśli zrobią się takie rysy, pęknięcia jak w tej chwili, a nie zacznie się to w jakiś sposób zapadać, że stworzą się kolejne, to tak naprawdę mnie to nie przeszkadza, bo nie zależy mi tutaj na równej podłodze na takiej zasadzie, że nie wiem, pęknięcie będzie mi tutaj jakoś raziło bardzo, bo ten garaż jest cały zrobiony tak, no nie, nie tak estetycznie, jakbyśmy robili to, nie wiem, w domu, że musi być ta podłoga bez pęknięć, że tu jest ryzyko, że coś odpryśnie, że coś się stanie. No po prostu się stanie i tyle. Nie, nie o to tutaj chodzi, więc tak naprawdę z drugiej strony właśnie raczej myślę, że nie będzie potrzeby tego naprawiania, przynajmniej przez jakiś czas. Kiedyś być może, jeśli się to zużyje, po prostu nadleję jeszcze jakąś warstwę. Tutaj te progi, które są zrobione z tych kątowników, tej blachy, można jeszcze podlać trochę wyżej, czyli tam około dwa i pół do trzech centymetrów, więc tak naprawdę wylewając jeszcze coś tutaj takiego wyrównywującego, łączącego te, to wszystko, być może udałoby się naprawić tą podłogę tak, żeby nie raziła w żaden sposób. Tak więc kończąc na dzisiaj, więcej materiału przegadanego niż pokazanego z, tych, z tego etapu tej podłogi. Z, z, z tej całej masy tych wszystkich błędów, które zrobiłem, wyszło to wcale nie aż tak źle. Ale tutaj podkreślam, że nie należy brać przykładu, bo takie pozorne oszczędzanie, jak w moim przypadku, przekłada się jeszcze na wyższe koszty i tak naprawdę efekt bardzo mizerny.
Bo podkreślam to jeszcze raz, wylewając tutaj całą wylewkę betonową, nawet jakiejś słabszej jakości, wyszłoby to znacznie lepiej niż masę pracy, mnóstwo pieniędzy, które zostało wydane, bo nie kupowałem najtańszych wylewek i ta wylewka jest po prostu miękka, tak, bo to się nie nadaje, to jest, to jest raczej do <laughs> budynków mieszkalnych. Tak więc dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do kolejnych filmów. Chciałbym w przyszłości dla Was robić live'y, ale live'y są ograniczone pewnymi wymaganiami, takimi jak na przykład ilość subskrypcji, więc nie mogę na razie tego robić, ale jeśli chcielibyście mnie wesprzeć w, w tej sytuacji i oglądać też czasami jakieś live'y, to zapraszam do zostawienia tych wszelkich rzeczy, które są potrzebne, żeby film, żeby filmy mogły być live i żeby miały troszeczkę większy zasięg. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!